Iwona Tokarska, witam Państwa serdecznie, a moim i Państwa gościem w świątecznym wydaniu Gościa w kawiarence jest ksiądz Waldemar Klinger, proboszcz parafii Podwyższenia Krzyża Świętego w Opolu. Dzień dobry.
Dzień dobry, szczęść Boże wszystkim.
Proszę księdza, Wigilia to jeden z najpiękniejszych dni w roku, kiedy spotykamy się wspólnie z rodziną przy jednym stole, łamiemy się opłatkiem, później pałaszujemy przepyszną kolację i wymieniamy się upominkami. Jednak w Kościele katolickim święta Bożego Narodzenia nie są najważniejsze, przegrywają z Wielkanocą. Dlaczego tak jest?
No już, jak powiedział klasyk, wyższość świąt Bożego Narodzenia nad Wielkanocą jest już ustalona, oczywiście w naszych sercach, chociaż Wielkanoc w wymiarze teologicznym ma to większe wybrzmienie z racji zmartwychwstania Chrystusa, pokonania śmierci, piekła i szatana, jak mówi Pismo Święte. I to rzeczywiście jest ten akcent, oś naszej wiary. Natomiast Boże Narodzenie z racji i tradycji, chociażby nawet i klimatu, kiedy trzymamy się bardziej domu, jest u nas przynajmniej w tej naszej strefie geograficznej bardziej zimno. Chcemy być w domu, chcemy być razem i to nas cieszy, dlatego zawsze sercem, sentymentalnie przeżywamy Boże Narodzenie jako ten czas świąt dla nas taki bliski, serdeczny i ciepły, wręcz rodzinny.
Fragment Biblii, który słyszymy w wigilijny wieczór, pochodzi z Nowego Testamentu, jest stworzony przez świętego Łukasza. Co jest jego głównym przesłaniem i dlaczego nie powinniśmy pomijać tego fragmentu przed przejściem do konsumpcji?
Istotą spotkania z Chrystusem, Jego rodzicami, Maryją, opiekunem świętym Józefem i całą tą otoczką jest właśnie to przesłanie: Bóg tak umiłował świat, że zesłał swojego Syna jednorodzonego. I to zauważenie tej jakości inności w narodzinach Jezusa Chrystusa jest dla nas punktem odniesienia, bo dzieci rodzą się cały czas i z tego się bardzo cieszymy, ale pośród tych zrodzeń jedno jedyne było to najważniejsze, to narodziny Jezusa Chrystusa. Kiedyś wyczytałem, jak pozwolę sobie wrócić do objawień jednej z mistyczek z XIX wieku, dlaczego tak bardzo zbuntował się Lucyfer. Anioł to upadły anioł, ale ten, który nosi światło, Lucyfer, czyli był blisko Boga, bo Bóg Ojciec zapowiedział w niebie, że ześle swojego Syna na ziemię, aby ludzi podnieść w godności, żeby byli blisko Boga. I on się zdenerwował i Powiedział, takiemu Bogu nie chcę służyć, który próbuje jako Bóg tak nobilitować ludzkość. To jest nie do pojęcia, nie do przyjęcia. Dlatego właśnie ta walka między Michałem Archaniołem a Lucyferem, który został pokonany i wygnany z nieba. Ale to pokazuje miłość Boga do człowieka już w tym właśnie wymiarze prehistorycznym, że zrodzenie Syna Bożego z niewiasty, z kobiety jest dla innych religii skandalem wręcz. Dla nas jest to punkt odniesienia, ogromną radością i miłością otaczamy właśnie w tym wymiarze przekazów Pisma Świętego, świętego Łukasza szczególnie, i celebrujemy to w spotkaniu rodzinnym, bycia sobą razem, przeżywamy tę prawdę.
A co oznacza te 12 potraw, które mamy na stole? Skąd to się wzięło i czy jest to jakoś religijnie wytłumaczalne?
Bardziej chyba tradycja tutaj ma coś do powiedzenia. To pokazuje, że musi być obfitość darów z racji narodzin Pana Jezusa. Myślę, że dawniej, kilkadziesiąt, kilkaset lat temu jeszcze, to tylko wielcy tego świata mogli sobie pozwolić na tak wykwintne i wytrawne jedzenie kolacji wigilijnej, że mieli aż tyle potraw. W domach ubogich ludzi nie było tego, dlatego próbowano też nadrobić te potrawy różnymi chociażby makówkami na Śląsku, moczką czy siemionką, czy różne potrawy wymyślano, aby było ich 12. Na cześć apostołów, 12 apostołów otaczało Pana Jezusa, 12 apostołów towarzyszyło Panu Jezusowi. Chcemy jakby uzyskać tę pełnię bycia sobą razem przy stole wigilijnym. Dlatego też próbujemy zaaranżować 12 potraw. Chociaż to jest piękna tradycja pokazująca też sytość, dostatność, pokazująca, jesteśmy w tym dniu rozradowani, nie musimy cierpieć głodu, jesteśmy sobą razem przy suto zastawionym stole i celebrujemy to, co jest najważniejsze, narodziny Dzieciątka Jezus.
A jaka jest księdza ulubiona potrawa, na którą ksiądz czeka z niecierpliwością?
Ojej, jestem wszystkożerny, że tak się kolokwialnie wyrażę. Mamy praktycznie od dziecka zwyczaj, zawsze cieszę się na opłatek i to wbrew pozorom jego smak jest niepowtarzalny w Wigilię, kiedy przed jeszcze czasami uda mi się uczknąć kawałek opłatka, czy później po, ale w ten sam czas wigilijny jego smak jest dla mnie niepowtarzalny. Zawsze zwykłem mówić, że najważniejsze dla mnie są dobre oczy nad stołem, a nie to, co jest na stole. Także ta atmosfera bycia sobą razem, dzielenia się dobrym słowem, tą życzliwością jest najpiękniejszą taką strawą dla ducha. I to chyba w każdym domu odczuwamy, że gasną gniewy i spory, różnice zdań, a chcemy być dla siebie dobrzy. I to jest to najważniejsze przesłanie tego bycia sobą razem w tych trudnych też czasach, które przeżywamy w czasie pandemii.
Właśnie ksiądz tutaj dąży we właściwym kierunku, ponieważ moje następne pytanie jest związane właśnie z tym, że tegoroczna Wigilia będzie wyjątkowa z tego względu, że mamy ograniczenie, jeśli chodzi o liczbę osób, które mogą w tej kolacji wigilijnej uczestniczyć. Ponadto zdarzą się takie rodziny, w których część bliskich będzie na przykład na kwarantannie albo będzie w izolacji lub będzie właśnie przechodzić COVID-19. W tym roku to już nie tylko właśnie emigracja zarobkowa jest tą przyczyną, że nie będzie można się spotkać w całym gronie, no ale właśnie te rodziny też będą podzielone przez COVID. Jak dodać im otuchy, żeby po prostu nie rozpłakały się w czasie tej odświętnej kolacji, tylko żeby jakoś znalazły w sobie tę siłę.
Myślę, że morze łez, tak jak pani redaktor powiedziała, będzie wylane, bo rzeczywiście, jeżeli nawet widać na autostradach tej naszej opolskiej, że dziesiątki tysięcy samochodów prowadziło właśnie z zachodu do nas, przyjeżdżali z wszystkich kierunków Europy, by rodzinnie przeżyć święta, to raczej ta autostrada będzie pustawa w tym roku. Z racji obostrzeń nie będzie można się spotkać z najbliższymi i to będzie już sama przyczyna bólu. Myślę, w wymiarze tym mistycznym, duchowym, to jest jakaś recepta, która pozwoli nam doświadczyć ciepła tych świąt, nawet gdy będziemy przeżywali je sami. To właśnie zachęta, by sięgnąć po nam znaną drogę do nieba. Nasz modlitewnik, jest tam zaaranżowana modlitwa, piękne nabożeństwo tego wieczoru. Można sięgnąć po Pismo Święte, można wspólnie się pomodlić, ale też i wykorzystać nasze współczesne komunikatory. Na pewno to nie jest to samo, ale włączyć takie właśnie kamerki, które pozwolą nam zasiąść przynajmniej wirtualnie razem, zobaczyć się, porozmawiać, złożyć sobie życzenia, a nawet się pomodlić. Mi czasami się zdarza, że ktoś mnie prosi telefonicznie, niech się ksiądz ze mną pomodli. I to czynię czasami późno w nocy, ale czuję, że ktoś potrzebuje tej wspólnoty, tego bycia sobą razem. A na modlitwie to jest chyba najpiękniejsze doświadczenie, kiedy właśnie dotykamy sercami istoty sprawy. Tu w tym wypadku Boże Narodzenie to jest ten moment, kiedy chcemy wyjść ponad tą rzeczywistość i dotknąć tego świata miłości, nie bójmy się tego powiedzieć, to jest powrót do ideału miłości. Jeżeli wykrzesamy z swojego serca miłość i ofiarujemy drugiej osobie, tej siedzącej obok przy stole, albo też gdzieś na łączach się połączymy, to odczuwamy wtedy tą serdeczność i ciepłość. I o taki właśnie mistyczny świat tych świąt chodzi. Także nie bójmy się zmierzyć z tym doświadczeniem cierpienia, które powstaje w wyniku rozstania, odłączenia, ale właśnie też szukajmy tej mocy w naszym rozmodleniu i w kolędowaniu przede wszystkim.
Proszę księdza, a czy stanie się coś złego, jeśli w tym roku nie wybierzemy się na tradycyjną pasterkę? Z różnych względów, dlatego że część osób może się bać, część osób po prostu wybierze transmisję telewizyjną lub radiową. Czy coś złego się stanie, jeśli w te święta nie pójdziemy do kościoła?
Absolutnie nie. Mam świadomość, że wielu jest sparaliżowanych strachem, dosłownie takie.
Czy to będzie grzech?
Absolutnie tego w kategoriach grzechu nie można traktować. Trudno wymagać od kogoś takiej odwagi, można powiedzieć, komandosów, którzy ponad wszystko i pomimo wszystko pokonują strach. Chociaż wielu mówi, że nie potrafi wytrzymać bez Eucharystii, takie sygnały są, dopytują się już i jest sporo też możliwości, chociażby nawet w katedrze o 12 Wigilię jest msza święta dla osób bezdomnych i wolontariuszy. O 15 ta pierwsza msza święta wigilijna będzie dla dzieci, seniorów. O 20 chcemy zaaranżować też kolejną mszę świętą o 22 w języku niemieckim i o 24 ta msza święta z udziałem księdza biskupa w już wymiarze tym, można powiedzieć, ogólnej tradycji naszej. Także jest możliwości bardzo dużo, ale absolutnie w kategoriach grzechu nie traktujmy nieobecności w tych szczególnie czasach tak trudnych i tak bolesnych. Możemy się dokładnie łączyć, jak pani redaktor powiedziała, w różnorakich komunikatorach, przez internet również z wieloma parafiami, z naszą katedrą też i uczestniczyć w mszy świętej, przyjmując właśnie do swego serca to, co jest najbardziej istotne, czyli nowonarodzonego Jezusa.
Serdecznie księdzu dziękuję za rozmowę i życzę jednocześnie wszystkiego dobrego w te święta, żeby cały czas zdrowie dopisywało i żeby przede wszystkim pandemia już dobiegła końca.
Jak najbardziej życzenia bardzo słuszne, niech dobre zdrowie, ale wszystkim radość ducha i nade wszystko miłość towarzyszy naszym spotkaniom przy stołach wigilijnych w naszych domach.
Serdecznie dziękuję księdzu za tę rozmowę, za to spotkanie, a Państwu dziękuję za uwagę i życzę wszystkiego dobrego w te święta.